Dzisiaj będę chciał wykonać samodzielnie maszynę do cięcia styropianu. I teraz tak, zaopatrzyłem się w dwie takie prowadnice meblowe. One kosztowały w granicach 20, nie no 27 zł kosztowały dokładnie. Mamy deskę budowy, jakąś tam kantówkę, kontruatę. Kupiłem ze dwa takie kątomierze. Mam też tutaj drut elektrooporowy. I spróbujemy, mam takie dwie sprężynki, bo drut elektrooporowy po rozgrzaniu lubi się rozciągać, więc to mamy i spróbujemy, tu mamy w zapasie jeszcze drucik i spróbujemy zrobić z tego po prostu maszynę do cięcia styropianu. Ok, mamy ucięte te dwa kawałki. Nowa piła, więc szybko to poszło. Te prowadnice mają 40 cm, tak? Myślę, że 40 cm wystarczy, bo nie będę nic innego ciął. Styropian będzie maksymalnie o grubości 20, więc spokojnie wystarczy.
Całość podłączyłem pod prostownik 12V i daje radę, aczkolwiek zalecane tutaj jest napięcie około 20 V, najlepiej jakiś stary zasilacz od laptopa. Także zróbcie sobie coś takiego w domu, jeżeli planujecie budować samemu.